Dzisiaj postanowiłem, że nagram film o tym, jak wygląda mój typowy dzień w Chinach. Mój typowy dzień w Chinach głównie koncentruje się na pracy kilkugodzinnej rano, karmieniu mojego chorego syna i no, ogarnięciu mieszkania, posprzątania, tam poukładania różnych rzeczy i tak dalej. Taki typowy dzień od poniedziałku do piątku, bo w sumie mój dzień się różni, od poniedziałku do piątku wygląda inaczej, a później w weekend też wygląda inaczej. Także na początku zacznę od tego, jak mój dzień wygląda od poniedziałku do piątku. Budzimy się tak pomiędzy 7 a 8 i pomiędzy 7 a 9 mamy zaplanowany czas na śniadanie. Ja zazwyczaj karmię Yang Yanga, którego trzeba karmić łyżeczką każdy posiłek i to nam zajmuje no, jakąś godzinę, także wstanie, obudzenie się, później też przygotowanie jedzenia, przygotowanie śniadania, przygotowanie dla Yang Yanga jedzenia. Także pomiędzy 7 a 9 mamy zaplanowany czas na śniadanie. An An też je śniadanie, Xinpei też je, także Xinpei karmi An An, czy tam An An sobie sama je. No, pomiędzy 7 a 9. Później pomiędzy 9 a 12 ja spędzam czas głównie pisząc artykuły na moją stronę o tematyce biznesowej, superbusinessmanager.com. Także możecie odwiedzić. Także to jest jakby moja główna działalność obecnie. Później pomiędzy 12, no Xinpei tam w międzyczasie Yang Yanga może do spania położy, ugotuje obiad i tak dalej. No i później o 12, pomiędzy 12 a 2 mamy obiad. W Chinach bardzo wcześnie się je obiad. W Chinach zazwyczaj obiad jest o 11:30. Na przykład pracownicy w firmach, czy tam studenci w szkołach, no to mają obiad o 11:30, zazwyczaj do pierwszej po południu, także obiad w Chinach jest wcześniej. No my mamy obiad zaplanowany pomiędzy 12 a 2 właśnie.
Później pomiędzy, ja już nie pracuję popołudniami, także tutaj zajmuję się domem, ogarniam coś, sprzątam. Pomiędzy drugą a piątą po południu, czy pójdę odebrać paczki, czy posprzątam mieszkanie, czy zrobię pranie, czy coś tam w kuchni pomyję naczynia. Pomiędzy drugą a piątą jest taki czas na obowiązki domowe. Jeszcze Yang Yanga nakarmię o trzeciej, dam mu wody, albo mleka, albo jakiś sok do picia, także Yang Yang pije zazwyczaj o trzeciej godzinie po południu. I później od 17 do 19 mamy kolację. Także też go karmię. Raz, dwa, trzy, czwarty raz go karmię. Pomiędzy piątą a siódmą. Zazwyczaj kończymy o siódmej. No i An An też je kolację. Xinpei też je około szóstej. Także od 17 do 19. No i od 19 już staramy się położyć dzieci do spania. No, także to zazwyczaj schodzi, zanim usną. An An jeszcze się karmi piersią, także jeszcze tam ją Xinpei karmi i do spania ją położy pomiędzy 19 a 21. No to jest takie czas na usypianie. Tam ja jeszcze zjem coś na kolację tak po siódmej, około siódmej. No czekajcie, bo mi coś tu telefon zjeżdża. Także ja coś zjem, no i także trochę mamy wolnego czasu wieczorem. Coś poczytać, czy odpocząć tam po 21, czy po 20. No i chodzimy spać, staramy się iść spać około 10 wieczorem, 10, 11, około 10, 11 idziemy spać. Xinpei ostatnio medytuje tutaj sobie codziennie, także pomiędzy 10 a 11 Xinpei jeszcze sobie robi medytację. No i ten, a ja się kładę o 10, około 10, 11. No i tak to wygląda od poniedziałku do piątku, słuchajcie. A w weekendy ja gotuję. W sobotę, niedzielę ja gotuję. Zazwyczaj staram się wyrobić w sobotę z gotowaniem, tak do południa, także ugotuję więcej na sobotę i niedzielę.
No, także ja gotuję w weekendy, to Xinpei ma więcej czasu, to Xinpei karmi Yang Yanga. Xinpei karmi Yang Yanga rano i ewentualnie obiad też, jak mi zejdzie dłużej z gotowaniem. Także Xinpei przejmuje karmienie Yang Yanga i An An w soboty, w niedzielę też go karmi rano. W niedzielę też go karmi rano. No, czasem Yang Yang woli, żeby Xinpei go pokarmiła, bo sobie robimy przerwę od siebie, bo no, czasem nie jest łatwo go karmić, także czasem trzeba sobie zrobić przerwę. No, także i w weekendy, ja w weekendy generalnie nie pracuję, nie robię, nic nie robię, jeśli chodzi o stronę. Coś ewentualnie nagram filmy na YouTube'a tego polskiego tutaj na ten kanał Nie Te Chiny, który oglądacie. No, ale też staram się w weekendy nic nie robić, tylko wszystko pozałatwiać od poniedziałku do piątku. No, ale czasem właśnie te filmy nagrywam w weekendy też, w sobotę, niedzielę. Ale już na stronę tą angielskojęzyczną o biznesie nie piszę nic tam, tylko od poniedziałku do piątku publikuję. Zrobiłem sobie właśnie teraz kalendarz do publikacji i tylko robię od poniedziałku do piątku nowe artykuły, a w weekendy nic nie publikuję. Tam też większość ludzi, większość odwiedzających jest od poniedziałku do piątku. No, także w weekendy tam mało kto czyta o biznesie. No dobra, to także tak wygląda nasz obecny dzień, mój obecny dzień, typowy dzień tutaj w Chinach. No wcześniej jak pracowaliśmy w Pekinie, w Szanghaju we dwójkę z Xinpei, no to tak mój dzień nie wygląda. Tam było inaczej, do pracy się szło rano o 7 czy tam w pół do siódmej się wychodziło z domu i wracało się tam na 6 czy na 7 wieczorem, no i tyle, nie? No, także teraz właśnie tak to wygląda. Potem jak się tu przeprowadziliśmy na południe do swojego domu, tutaj mieszkać, no także głównie dzieciaki są małe, także Yang Yang też wymaga stałej opieki. No, także zrezygnowaliśmy z pracy. Musieliśmy zrezygnować z pracy na cały etat, żeby tutaj się właśnie nim zajmować i żeby go karmić, żeby go tam do spania usypiać. Xinpei go usypia tam w ciągu dnia.
Także żebym miał drzemki w ciągu dnia. No, żeby generalnie jakość tutaj życia rodzinnego była właśnie na wysokim poziomie. Także jak w ostatnich 15 latach się koncentrowaliśmy na pracy cały czas i było bardzo intensywnie i było bardzo, bardzo mało czasu na jakieś takie życie rodzinne, no to teraz właśnie koncentrujemy się i też nie mieszkaliśmy w domu, bo wynajmowaliśmy mieszkania przecież przez tam ponad 10 lat. No także teraz jak mieszkamy tu u siebie, no to jest inaczej. No i tak jak mówię, głównie na opiece Yang Yanga, no i koncentrują się nasze tutaj codzienne aktywności, no i Anna też jest bardzo mała, więc no więc tak się sprawy mają teraz, że tak to wygląda. No, ja też właśnie staram się koncentrować teraz na rozwijaniu działalności w internecie. Także strona działa, strona jest, strona ma prawie 500 000 czytelników już po 2 latach. Także strona się rozwija. Planuję też książkę opublikować o zarządzaniu biznesem tam za jakiś czas. Jeszcze nie jestem gotowy, jeszcze tam mam dużo do napisania. Teraz właśnie nad marketingiem pracuję. Finanse mam zrobione, nad marketingiem teraz pracuję. O zakładaniu i rozwoju i wzroście firmy tam napisałem. Finanse mam zrobione, marketing. O ekonomii rozdział kończę. Mikro i makroekonomia. Co jeszcze mam? Marketing jak skończę w tym roku, to jeszcze będę miał zarządzanie zasobami ludzkimi do skończenia i produkcję i strategię. Także no jeszcze może z rok albo dwa mi zajmie. Także po 4 latach pisania jeszcze jakąś książkę wydam, jakiegoś e-booka pewno, żeby zminimalizować koszty. No, także jakiś produkt, żeby był na sprzedaż właśnie w internecie. No i jest strona, teraz tutaj kanał na YouTubie, ten polskojęzyczny, Nie Te Chiny, rozwijam. Xinpei też pracuje nad kanałem o właśnie takich różnych rzeczach typu tam medytacja, zdrowe gotowanie, jakiś taki Lifestyle'owy vlog może będzie miała. Typu tam yoga, medytacje, zdrowe odżywianie i tak dalej. Także wiem, że ona chce nad takim czymś popracować jeszcze. Także to pewno jeszcze ten kanał uruchomimy. No i zobaczymy, jak się będzie to wszystko rozwijać. Także na razie wszystko jest w takiej fazie zaczynania i rozpoczynania tutaj działalności internetowej. No, tak w międzyczasie coś robimy i próbujemy tu nagrywać i pisać właśnie, żeby to było takim dodatkiem do tego, co robimy tutaj w domu na co dzień, głównie opiekując się dziećmi. No, także to tyle. Mam nadzieję, że się nie powtarzałem w tym filmie za dużo razy, bo tam już kilku widzów mi zarzuciło, że powtarzam to samo zdanie 3 razy, także mam nadzieję, że tym razem nie powtarzałem. Dobra, na razie, pozdro.